Siemaneczko, witam was serdecznie na kanale. E, sprzęt już jest pomalowany, jak widać. E, sprayem. Wyszlifowałem, poszpachlowałem wszystko. E, potem podkładem pierdzielnęłem. I wygląda to tak. Szału nie ma, muszę powiedzieć, ale nie wygląda to aż tak źle. Robiłem już go-, gorzej czasami, także bardzo dobrze, fajnie wyszło w miarę. W miarę dobrze, fajnie. To są podstawowe dzisiaj słowa. Wyszło znośnie, dobra no. Najlepiej to to nie jest. No, ale sprzęt e, prezentuje się teraz tak. Dlaczego taki niebieski? Hmm, jasne. Bo powiedziałem mojemu synowi, sześciolatkowi, że może wybrać kolor dla tego motocykla. <laughs> Dobrze, żadnego różowego nie wybrał albo innego takiego pochodnego. Niebieski jest ok, może być. Odświeżony lekko jest sprzęt, także no. Syn powiedział niebieski. Pojechaliśmy do tego, do marka, do, do budowlanego. Wybrał, wybrał ten niebieski i pomalowaliśmy. Znaczy ja pomalowałem sprzęt. Odpala cały czas, nie ma problemu. Jak dłużej postoi, to ten, jednak ten, no w sumie dobrze. Nie ma problemu z tym, z taki, nie ma większego problemu z tym sprzęgiełkiem, także od biedy jeszcze w ciepłe dni bym mógł go odpalać. Nie wiem, jak będzie w zimę. Podejrzewam, że może być troszkę ciężej z odpaleniem i wtedy już ten, ten sprzęgiełko może nie podołać temu. A na zapych w zimę albo w chłodniejsze dni, ogólnie na zapych to takie przypałowe trochę, żeby motocykl brać i zresztą jak to nie będzie funkcjonować dobrze, te, te sprzęgiełko, to nikt mi nie da e, przeglądu, bo sorry, to musi chodzić idealnie, musi wszystko cykać, banglać i nie ma problemu. E, wystawiłem na sprzedaż ten sprzęt już, stoi za jakieś teraz sześć i pół stówy, czy siedem stów, nie wiem. I na razie gościu do mnie pisał, jeden, chciał przyjechać, w ostatniej chwili się rozmyślił, także także no nic się nie dzieje, nie ma problemu, że ktoś się rozmyśli, to jest normalna całkiem rzecz. No, powiem wam szczerze, że mam taką ochotę wziąć go, zrobić. Nie na oryginała, bo tego, tego jest od cholery tutaj w Niemczech, oryginałów. I niektóre są naprawdę w bardzo fajnym stanie. Coś takiego, znaczy w oryginale, siedzenie zmienić, kilka takich fajniejszych dodatków dać i to wszystko mi się wydaje tak. Też nie przykombinowywać, bo, bo tu nie ma co, motocykl sam w sobie już jest naprawdę bardzo fajny. Wygląda tak, kurde, naprawdę kultowo, muszę powiedzieć, i jakaś fajna lampa z przodu, ewentualnie LEDowa. Taki smaczek, taki nowoczesny, nowoczesności bardziej bym dał. Ale to tak tylko w planach. Nie wiem, finansowo na razie nie jestem w stanie tego zrobić, bo jak wiecie, bawię się też w inne rzeczy i, Nie da rady. No dobra, kończymy. Jak macie ochotę, to sprzęt stoi na sprzedaż teraz u mnie. Transport zorganizujcie i zabierajcie. Z ceną się zawsze człowiek może dogadać. No, jak to mówi mój szwagier, besser meine Tasche. No to nara, siema, trzymajcie się.